Elo ziomeczki, tu Maciuś24 Elo. Rozpoczynamy live'a. Na dzisiejszym live'ie zaśpiewam wam piosenkę pod tytułem Ładne oczy masz, Czerwonych Gitar, Seweryna Krajewskiego i Krzysztofa Klenczona. No. Więc rozsiądźcie się wygodnie w fotelach, a ja już szukam pioseneczki. No i zaraz wam zaśpiewam. Chwila, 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 to może chwilę potrwać. Mam wolny internet strasznie, więc wybaczcie, jeżeli będziecie czekać. Na poczekaniu będę sobie nucił. Ładne oczy masz, komu je dasz? Takie ładne oczy, takie ładne oczy, wśród wysokich traw, głęboki staw. Jak mnie nie pokochasz, to się w nim utopię, w stawie zimna woda. Trochę będzie szkoda, trochę będzie szkoda, gdy utopię się w nim. Powiedz, że mi jak odgadnąć mam, czy mnie będziesz chciała, czy mnie będziesz chciała. Przez zielony staw łabędzie dwa grzecznie sobie płyną, czy mnie chcesz, dziewczyno, w stawie zimna woda. Trochę będzie szkoda, trochę będzie szkoda, gdy utopię się w nim. Inne oczy masz każdego dnia, diabeł nie odgadnie, co w nim schowasz na dnie. Przez zielony staw przeleciał wiatr, po rozległej toni, fala falę goni, w stawie zimna woda. Trochę będzie szkoda, komu będzie szkoda, gdy utopię się w nim. Dziękuję bardzo za wysłuchanie piosenki pod tytułem Ładne oczy zespołu Czerwone Gitary, prowadzonego 40 lat temu przez Seweryna Krajewskiego oraz Krzysztofa Klenczona. To jest ich piosenka, żebym nie został posądzony o Kopiowanie. Teraz zaśpiewam następną piosenkę pod tytułem... Co ja wam mogę zaśpiewać w sumie? Może napiszecie na czacie, co chcecie. Siema, siema. Co tam u ciebie, świru? Odpowiadaj. Świru, świru, pisz do mnie. Co mam zaśpiewać? Dobra, świru nie odpowiada, więc sam będę musiał... O, góralu, czy ci nie żal? Dobra, to będzie góralu, czy ci nie żal. Dobra, świru, już wiem, kto to jest. Odchodzić od stron ojczystych, wiekowych lasów i hal, i tych potoków srebrzystych. Góralu, czy ci nie żal? Góralu, wracaj do hal. Góral na góry spoziera i łzy rękawem ociera. I gory porzucić trzeba dla chleba, panie, dla chleba. Góralu, czy ci nie żal? Góralu, wracaj do hal. Góralu, wróć się do hal, w chatach zostali ojcowie. Gdy pójdziesz od nich hen w dal, cóż z nim będzie, kto powie. I poszedł z grabkami kosą, w gumce starganej szedł boso. I poszedł z gór swoich w dal. Góralu, żal mi cię żal. A góral jak dziecko płacze, może ich już nie zobaczę. I ojców porzucić trzeba dla chleba, panie, dla chleba. Dziękuję bardzo. Autorem utworu jest Michał Bałuski i Władysław Zeleński. Teraz czekam na kolejne propozycje. Co mam zaśpiewać, proszę Państwa? Świru, co mam zaśpiewać?
Czekam, Świru, na odpowiedź, jaka kolejna piosenka? Bo widzę, że są dwie osoby na live teraz. O, już trzy są osoby na live. To może trzecia osoba mi powie, która... A właśnie wyszła. Może jedna z tych dwóch osób poza Świrem powie mi, co mam zaśpiewać. To wam zaśpiewam wtedy. Jeszcze nie mam repertuaru przygotowanego. No dobra, dobra. Widzę, że Świru nie odpowiada. W takim razie, co ja tu wam mogę zaśpiewać? Ciągle pada. To też jest z Czerwonych Gitar. Ciągle pada, asfalt z ulic jest dziś śliski jak brzuch ryby. Mokre niebo się opuszcza coraz niżej, żeby przejrzeć się w marszczonej deszczem wodzie. A ja chodzę, desperacko i na przekór wszystkim moknę. Patrzę w niebo, chwytam w usta deszczu krople. Patrzą na mnie rozpłaszczone twarze w oknie. To nic, ciągle pada. Ludzie biegną, bo się bardzo boją deszczu. Stoją w bramie, ledwie się w tej bramie mieszcząc. Ludzie skaczą przez kałuże na swej drodze. A ja chodzę, nie przejmując się ulewą ani spiesząc, czując, jak mi krople deszczu usta pieszczą. Ze złożonym parasolem idę pieszo. O tak, ciągle pada, alejkami już strumienie wody płyną. Jakaś para się okryła peleryną, przyglądając się, jak mokną bzy w ogrodzie. A ja chodzę w strugach wody, ale z czołem podniesionym. Żadna siła mnie nie zmusza i nie goni. Idę niby zwiastun burzy z kwiatkiem dłoni. O tak, ciągle pada. Nagle ogniem otworzyły się niebiosa. Potem zaczął deszcz ulewnie siać ukosa. Liście klonów się zatrzęsły w wielkiej trwodze. A ja chodzę i nie straszna mi wichura ni ulewa, ani piorun, który trafił obok drzewa. Słucham wiatru, który wciąż inaczej śpiewa. Ciągle pada. Nagle ogniem otworzyły się niebiosa. Potem zaczął deszcz ulewny siać z ukosa. Liście klonu się zatrzęsły w wielkiej trwodze. A ja chodzę i nie straszna mi wichura ni ulewa, ani piorun, który trafił obok drzewa. Słucham wiatru, który wciąż inaczej śpiewa. A ja chodzę desperacko i na przykór wszystkim moknę. Patrzę w niebo, chwytam w usta deszczu krople. Patrzę na mnie rozpłaszczone twarze w oknie. To nic, no to nic. <sighs> Czerwone gitary, proszę Państwa. Bardzo piękny zespół.
Dzięki, Dominik Karolkiewicz. Widzę, że masz ubaw. Nie przejmuj się, zaraz zaśpiewam coś dla ciebie. A, nie mogę nic znaleźć, żadnej piosenki z imieniem Dominik, więc zaśpiewam wam piosenkę o Kamila. Zespół Vegas. O Kamila, oczy twe właśnie teraz błyszczą się, a ty się bawisz, włosami kręcisz mnie. O Kamila, oczy twe właśnie teraz błyszczą się, a ty się bawisz włosami, a ja chcę, nie zostawiaj dziś mnie. Chcę być tak jak inni, wiem, że to nie dziwi cię. Zataczam błędne koła wciąż. Od dziś to już zmieni się. Ogród pełen kwiatów nie jest w stanie pocieszyć mnie. Nie wiesz, jak jest mi źle, kiedy przy mnie nie ma cię. O Kamila, oczy twe właśnie teraz błyszczą się, a ty się bawisz, włosami kręcisz mnie. O Kamila, oczy twe właśnie teraz błyszczą się, a ty się bawisz włosami, a ja chcę, nie zostawiaj dziś mnie. Oh je, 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 je. Dobra, dosyć na razie tego śpiewania. Teraz trochę poważniejszych rzeczy. Przeczytam wam wiadomości ze świata. Zniszczone witryny sklepów, podpalone auta po manifestacji przeciw rasizmowi. Zaraz to przeczytam. TVN24 bis.
W szwedzkim Göteborgu w nocy z niedzieli na poniedziałek podpalono prawie 30 samochodów po manifestacji przeciw rasizmowi. Demonstrację zorganizowano w związku ze śmiercią podczas policyjnej interwencji Afroamerykanina George'a Floyda. Trwające od ponad tygodnia w całym USA i w wielu miastach świata demonstracje są reakcją na śmierć 46-letniego Afroamerykanina George'a Floyda, który zmarł pod koniec maja w Minneapolis podczas brutalnego zatrzymania policyjnego. Zamieszki po demonstracjach. W niedzielę demonstracje odbyły się również w Szwecji, m.in. w Göteborgu, gdzie podczas protestu zatrzymano co najmniej 10 osób. W centrum miasta po manifestacji, w której uczestniczyło kilka tysięcy osób, zamiast dozwolonych w związku z epidemią 50 osób, doszło do zamieszek. Demonstranci w kierunku policji rzucali kamieniami oraz butelkami. Zniszczeniu uległy witryny kilku sklepów. Po demonstracji doszło również do podpaleń samochodów. Zniszczono około 29 aut. Według policji grupy młodych ludzi na skuterach wybijały szyby w autach zaparkowanych w dzielnicy Hisingen oraz podpalały je. W ciągu pół godziny otrzymaliśmy ogłoszenia o pożarach samochodu i kontenera na śmieci w 6 różnych miejscach. Naszym celem była ochrona straży pożarnej, oświadczył Magnus Norwis z lokalnej policji. Debata na temat policji w Szwecji. Podobna demonstracja odbyła się w Sztokholmie, czyli stolicy Szwecji, jakby ktoś nie wiedział, ale nie spowodowała większych szkód. W Szwecji trwa debata na temat działań policji, która oskarżana jest o zbyt liberalne podejście, zezwalając na wymykające się spod kontroli zgromadzenia. W mediach społecznościowych dyskutowany jest film, na którym widać, jak w Sztokholmie jedna z policjantek klęka przed demonstrantami oraz ich obejmuje. No co za debilka, no. Pałą przez łeb i na Aufbank śmieci, no. Dobra, live już trwa prawie 15 minut, to i tak dużo jak teraz dla mnie na początek, no ale świru, spoko, spoko. Opowiem historię ze swoich wakacji. Byliśmy z moim kolegą Radosławem, nie wiem, powiem nazwiska, bo tak się nie mówi się nazwisk na live'ie. Ktoś może to wykorzystać przeciwko niemu. I byliśmy we Władysławowie, to jest na Pomorzu taka fajna miejscowość, gdzie się różne imprezki odbywają. No jak się kończą, tak się kończą, nie? No ale tam dużo, mnóstwo pijanej młodej hołoty przyjeżdża, no to no jak to się ma inaczej kończyć, nie?
No i te wyjazdy głównie polegają na tym, że co my tam chodzimy na plażę, kąpiemy się, chodzimy na imprezy, a że jesteśmy troszeczkę pojebani, to powoduje to, że się bijemy też między sobą. No i co? Co mogę więcej wam powiedzieć? Nic ciekawego. Czasami można też posłuchać Janusza Korwina-Mikkego, który przyjeżdża na pogadanki z młodzieżą na Pomorzu. No ale nic poza tym ciekawego się tam nie dzieje. Dobrze, kochani. Na zakończenie powiem wam tak, subskrybujcie mój kanał, wciskajcie dzwoneczek, dawajcie dużo łapek w górę. Na donate jeszcze przyjdzie czas, bo to trzeba ze skarbówką się ugadać. No, jeszcze kamerę naprawić, ale będzie wszystko dobrze. Maciuś24 Elo mówi wam elo.